Artur Warzyński urodził się drugiego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w Warszawie. Jest magistrem sztuk plastycznych. Dyplom z zakresu grafiki i animacji komputerowej u profesora Aleksandra Olszewskiego obronił w dwa tysiące jedenastym roku. Praca z historii sztuki sakralnej napisana u promotora doktora Jacka Gajewskiego w Katedrze Struktur Przestrzennych i Teorii Sztuki Politechniki Radomskiej imienia Kazimierza Pułaskiego. Autor publikacji z zakresu historii sztuki. Sympatyk regionu Pojezierza Brodnickiego i ziemi dobrzyńskiej. Miłośnik kolei i podróży rowerowych. Członek Stowarzyszenia Przyjaciół Przejazdu i Odolan. Pracuje i mieszka w Warszawie.
Panie Arturze, w dwa tysiące dziewiątym roku, dwa tysiące dziewiątym dokładnie, powstała praca licencjacka na temat kościoła parafialnego w Lembargu. Skąd w ogóle pomysł, żeby napisać taką pracę i skąd pomysł, żeby później powstała z tego książka?
Tak, tak. Zgadza się. Pomysł wyniknął tak naprawdę samoistnie, ponieważ jestem w rodzinie związany tutaj z okolicą, z Lembargiem przede wszystkim. I od dzieciństwa ten kościół zwracał moją uwagę. Oczywiście, kiedy byłem młody, nie zdawałem sobie sprawy, jak bardzo wartościowym jest to, ten kościół jest zabytkiem. Nie interesowałem się jeszcze historią sztuki. I pierwsze, co mi przyszło na myśl, kiedy podjąłem studia właśnie artystyczne, że trzeba by, trzeba by to jakoś wykorzystać, ten moment, żeby upamiętnić ten kościół. A, a nie mogłem się doszukać w literaturze wcześniejszych publikacji związanych na ten temat, które by jakoś obszerniej obejmowały tematykę właśnie związaną z historią sztuki tego obiektu. No i no, z wielkimi trudami na początku i przy ogromnej pomocy ówczesnego proboszcza księdza Marcina Labuna spróbowałem zbierać materiały na ten temat i, i dzięki, dzięki pomocy księdza proboszcza, jego archiwum parafialnego, między innymi artykułów prasowych, które przez, przez całe pięćdziesiąt lat posługi, ponad pięćdziesiąt lat posługi kapłańskiej tutaj właśnie na parafii zbierał i one okazały się dla mnie bardzo pomocne.
Mhm.
Tam była też jakaś bardziej rozwinięta bibliografia, z której mogłem później korzystać. I tak to się powoli zaczęło. I pierwotnie ta praca licencjacka miała inny tytuł, była bardziej związana z jakąś interpretacją artystyczną, miała taki bardziej podtekst artystyczny.
Mhm.
Dopiero później, tak naprawdę po latach, po, po, po dziesięciu latach, pani magister Ewa Rzepka zauważyła, zauważyła tą moją pracę gdzieś tam w, w, w archiwaliach i
Mhm.
I, i, i zainteresowała się. I tak naprawdę to dzięki pani Ewie Rzepce doszło do tej publikacji. Na początku zastanawialiśmy się wspólnie, czy, czy zostawić tak jakby pierwotną wersję tej książki, pierwotny tytuł i po prostu oddać, oddać tą, tą pracę do druku, ale przez, przez, no, przez pra, praktycznie rok zacząłem ponownie zgłębiać ten, ten temat i pojawiły się nowe, nowe ciekawe informacje.
Mhm.
Dotarłem do, do, do nowych wcześniej nieznanych mi publikacji, obejmujących już bar, bardziej szczegółowo temat architektury i historii tego kościoła. Więc tak naprawdę praca powstała, można powiedzieć, na nowo i też tytuł został zmieniony, bardziej sprecyzowany.
Mhm.
I tak, tak doszło do, do tej publikacji. Także
Temat jest już wyczerpany według Pana, czy jeszcze?
na, na pewno nie, na pewno nie jest to temat, temat wyczerpany. Ja nie, jest, nie jestem profesjonalnym historykiem sztuki, tylko po prostu zajmuję się, zajmuję się tym.
Mhm.
Owszem, pisałem wcześniej artykuły na ten temat, ale myślę, że ten kościół z tego względu, że według, według mojej analizy naprawdę zachował się w porównaniu do pięćdziesięciu czterech innych kościołów na ziemi chełmińskiej, gotyckich, zachował się naprawdę w świetnym stanie i, i warto było tutaj przeprowadzić jeszcze taką głębszą analizę, być może nawet archeologiczną i na pewno konserwatorską.
A chodzi Panu gdzieś z tyłu po głowie pomysł, żeby jeszcze pokusić się w przyszłości o kontynuację? Za, nie, nie mówię, że już teraz, ale może za kilka lat?
Być, być, być może tak. Musiałbym jeszcze zainwestować w swój rozwój osobisty, żeby, żeby już na, na taki wyższy poziom, prawda, tutaj, tutaj wejść.
Mhm.
No, na, na razie myślę, że nie jestem w stanie, niech zajmują się tym
Mhm. Profesjonaliści.
profesjonaliści.
Mhm.
Tak, tak, tak.
Mhm.
To przede wszystkim.
Książka to nie tylko bogata wiedza o Kościele, to również zbiór informacji o Lembargu, znanych mieszkańcach z tutejszej parafii. Skąd ta wiedza była czerpana? Czy z innych publikacji, czy z rozmów z mieszkańcami, osobami?
To, to nie, oczywiście to był taki wątek poboczny tej pracy i to było czerpane z, z wcześniejszych publikacji obejmujących właśnie historię, historię diecezji i takich ogólnych opracowań, które poruszały ten temat.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także oczywiście no, trzeba było wspomnieć o najważniejszych postaciach tutaj, prawda, jak o księdzu prałacie Mańkowskim, czy Łyskowskim i księdzu poprzednikach księdza Marcina, także no, wszyscy byli związani też naukowo z Towarzystwem Naukowym w Toruniu, więc no, trzeba było wspomnieć. Tak samo i trzeba było wspomnieć o historii wioski, która się jest ściśle powiązana z historią właśnie tego kościoła.
Mhm. Dla osoby, która przychodzi z zewnątrz, jakie detale są takie najważniejsze, najbardziej interesujące? Na co zwróciłby Pan szczególną uwagę, żeby osoba, która przychodzi, wchodząc do kościoła, podeszła, przyjrzała się bliżej, bo jest to coś fascynującego, ciekawego.
Tak.
Tak.
I wyróżniającego.
Tak, tak. Przed, przede wszystkim naj, najbardziej wyróżniającym aspektem, znaczy z takim symbolem tego kościoła jest jego wieża.
Mhm.
Jego ośmioboczna wieża, która nigdzie, nigdzie indziej nie występuje, nie tylko na ziemi chełmińskiej, ale również na całym obszarze działalności Zakonu Krzyżackiego. W, w, przez ten ostatni rok, kiedy tą swoją pierwotną pracę licencjacką starałem się jakoś poprawić, udoskonalić, doszedłem do wniosku na podstawie literatury fachowej, która obejmowała zakres symboliki średniowiecznych kościołów i symboliki szczególnie architektonicznej. Wychodzi na to, że ośmioboczna wieża rozpoczynająca się u podstawy czworobokiem, wychodząca z czworoboku, jest ściśle związana z symboliką właśnie chrześcijańską i średniowieczną.
Mhm.
Trzy ośmioboki, które tutaj są przy, przy wejściu, po, połączone ze sobą, wydzielone, dają łącznie liczbę trzech ósemek, a w, w, w gematrii greckiej trzy ósemki oznaczają imię Jezus, a podstawa tej wieży, sześcian, oznacza współczesny, współczesny świat, ziemię, ogólnie świat.
Mhm.
Więc tutaj to jest chyba taka najważniejsza symbolika. Nie trzeba nawet wchodzić do kościoła, żeby, <laughs> żeby to zobaczyć, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
I, i w porównaniu do, do wszystkich okolicznych kościołów, oczywiście też z tego samego okresu, raczej te wieże są bardziej skromnej formie, są to czworoboki głównie, no dużo, dużo mniej, mniej, prawda? Widoczny jest w nich taki detal, taka, taka precyzja wykonania, co też na początku zauważyli już konserwatorzy zabytków niemieccy w dziewiętnastym wieku, że, że właśnie, właśnie ten wyróżniający aspekt wieży może, może oznacza, oznaczać, że ten właśnie kościół powstał w najlepszym okresie architektury krzyżackiej, czyli w latach tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt do tysiąc trzysta dziesięć. I dlatego to jest też taki, taki wyróżnik.
Mhm.
A kolejna, kolejna ważna, ważna sprawa tutaj, właśnie jak pani zapytała po, po wejściu do kościoła, na pewno zwraca uwagę figura Matki Boskiej, oryginalna średniowieczna figura Matki Boskiej szesnastego wieku, i która jest łącznie z krzyżem, krucyfiksem najstarszymi, najstarszymi rzeźbami tutaj właśnie w kościele.
Mhm. Mhm.
Druga sprawa,
Możemy przypomnieć, z którego roku one pochodzą? Czy, czy, czy nie ma pan...
tysiąc pięćset dwudziesty, trzydziesty.
Mhm.
Tak mniej więcej, to trudno to oczywiście sprecyzować.
Mhm.
I kolejna, kolejna sprawa to jest polichromia autorstwa Stanisława Cichonowskiego, Cichoniowskiego, tam jest jeszcze i, przepraszam, Stanisława Cichoniowskiego. I jest to prawdopodobnie jedyna zachowana polichromia tego, tego artysty, polichromisty. On malował tutaj w pasie od, można powiedzieć, od, od Brodnicy po Wąbrzeźno i w wielu, wielu kościołach, mhm. ale wynika z tego, że w Lembargu zostało w całości jego dzieło zachowane, tak jak widać, jest, jest w całkiem dobrym stanie. No, tak.
Rewelacyjne, <laughs> można powiedzieć.
No było oczywiście przemalowywane przez mhm. lata tam, ale, ale i tak no, jest się czym pochwalić z pewnością.
Zachowało się w bardzo dobrym stanie. Mhm.
Tak. I jeszcze jak porównywałem sobie polichromię z tego okresu, czyli właśnie z, z roku tysiąc siedemset trzydziestego, czyli po początku, początku osiemnastego wieku, gdzie pojawił się w sztuce szczególnie sakralnej styl przechodzący z regencji w rokoko, to można, można zauważyć, że to dzieło jest o nieznacznie lepszej jakości artystycznej niż dzieła uważane przez, przez niektórych historyków sztuki za, za lepsze lub przy, przypisywane są one wybitnym autorom, gdzie trudno by się tutaj było zgodzić, że oni na, na pewno byli wybitni.
Mhm.
<laughs> Także, tak.
Super. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję również.
Gdyby ksiądz mógł nam powiedzieć, jakie prace remontowe są planowane na najbliższy czas, na które są już, że tak powiem, pieniążki, jakie prace były wykonane i co jeszcze by się marzyło?
Marzyć by się wiele marzyło. Na pewno rozpoczęliśmy pracę już od renowacji, zaczęliśmy renowację ołtarza głównego, który no, jest w stanie dobrym, ale wymaga, jak to wszystko wymaga remontu. Po iluś latach użytkowania, tak jak w domach, wszystko wymaga gdzieś tam. Dokonaliśmy też dzięki pomocy i Urzędu Marszałkowskiego, i Urzędu Miasta i Gminy w Jabłonowie Pomorskim, pomocy finansowej. Dokonaliśmy renowacji figury Matki Bożej Lembarskiej Nieustającej Pomocy, która taką dostała, można powiedzieć, taki tytuł dzięki staraniom też księdza poprzednika, mojego probosza, księdza infułata, księdza Stanisława Dzięgielewskiego, który osobiście sam wyprosił odpust u papieża Leona trzynastego jako odpust papieski, co też pewnie na ziemiach tutaj, ziemi michałowskiej czy ziemiach chełmińskich jest rzadko spotykane, żeby w takim kościele jak Lembarg taki odpust papieski uzyskać dzięki też zachowanym dokumentom, które teraz są Też w renowacji możemy właśnie doczytać o tym właśnie przepięknym też duszpasterskim działaniu poprzedników moich, że właśnie dbali o ten kult Matki Bożej, który tutaj już jest o wiele, wiele lat wcześniej był już znany.
Mhm.
No i ta figura jako poszła, jak to konserwatorzy, panowie powiedzieli, musi iść pierwsza, bo skoro jest taka czczona, oni też tam już się dowiadywali, no to właśnie dokonaliśmy renowacji, co też odkryto, bo była przykryta suknią złotą, wielu pięknych szczegółów, o czym pewnie niewielu wiedziało, że chociażby właśnie Jezus Chrystus ukazany jest jako Król Wszechświata, trzymający kulę ziemską na, między, na swoim kolanie, trzymający dłoni jako opiekujący się całą ziemią, jako ten, który przychodzi, aby odkupić każdego człowieka na całej ziemi.
Mhm.
W najbliższym czasie planujemy dalej kontynuować renowację ołtarza, w tym właśnie figury, które no, są bliskie naszemu sercu, też naszej parafii, ponieważ parafia jest pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła. To więc jako po Matce Bożej, tymi, można powiedzieć, filarami tego kościoła są Piotr i Paweł. Więc teraz prawdopodobnie będziemy chcieli na wiosnę znowuż rozpocząć renowację, dalej kontynuować tych figur. No i powoli będziemy też będzie oczyszczany będzie cały ołtarz, także zabezpieczany przed kornikami. Na ile nam się uda, no jest to praca wielofazowa, wieloletnia, ale trzeba, tak jak tutaj też było wspomniane gdzieś w tej książce, dbać, aby pokoleniom przekazać pamięć o tym, co najważniejsze, pamięć i pod względem architektonicznym, ale też pod względem duchowym, bo to się wiąże.
Mhm. Mhm.
Tak jak święty Jan Paweł mówi, wiara i rozum, czyli są tymi skrzydłami, czyli tu możemy powiedzieć wiara i to, co mamy materialne pozostawione przez naszych przodków, czyli ten przepiękny kościół, żeby pozostawić go tym następnym pokoleniom.
Mhm. Mhm.
Też myślę, że dobrze by było, żeby takie publikacje o tym kościele, o tych ziemiach były przekazywane młodemu pokoleniu, bo to jest, to jest też nasza nadzieja, jak to się mówi. Nasze młode społeczeństwo są naszą nadzieją.
Mhm.
W jaki sposób przekażemy im naszą historię, naszą tradycję, w takim oni będą pielęgnować. I dobrze się stało, że właśnie takie publikacje się ukazują.
Ksiądz zdążył się już zapoznać z publikacją. Czy znalazł ksiądz w książce informację, która była ciekawostką, taką rzeczą niespodziewaną dla księdza na temat kościoła, czy raczej wszystkie te tajniki już, już są znane?
To znaczy, powiedzmy tak, pewne rzeczy na pewno gdzieś tam już gdzieś tam sam zabiegałem, żeby poznać, bo nie byłoby dobrze, żeby gospodarz nie wiedział, gdzie mieszka i gdzie sprawuje swoją pracę, gdzie, gdzie jest tutaj jakby powiedzieć tym ważną tego, dlatego sięgałem w historię tego kościoła i także w, w głos ludzi starszych, ludzi, którzy opowiadali o tym kościele, o tym, co się tu działo. No, nawet mam takie gdzieś tam opowieści jeszcze z historii księdza Mańkowskiego, starszą, taką starszą, starszą osobę, która jeszcze pamięta go jako dziecko, więc przed wojen, przed wojną.
Mhm.
Więc to jest też piękna historia, taka przekazywana z ust do ust, tradycja. No i dzięki, że to wtedy zostaje w naszej pamięci. A Z czym, czego może przeoczyłem wcześniej, czego nie wiedziałem, się uśmiechnąłem. Gdybym dostał, mówi, tą publikację wcześniej, to bym powiedział, że walentynki możemy u nas obchodzić, bo mamy figurę Walentego stojącą na ołtarzu bocznym przy Matce Bożej, przy tym obrazie Piety Matki Bożej.
No proszę bardzo.
To ten właśnie biskup tutaj najbliżej, tak można powiedzieć, po naszej lewej stronie, za tym sercem schowany, to jest właśnie święty Walenty.
Mhm.
Dobrze mówię?
<laughs> Chyba tak.
No właśnie tak. To, to tak mnie, mówię, uśmiech gdzieś tam pojawił się, no, no, mógłbym powiedzieć, chociaż mówię, w tej dobie też, że możemy jakoś dzielić się tą miłością właśnie, że mamy tego patrona miłości.
Mhm. Mhm.
Też i patrona od no, trudnych spraw, trudnych nawet i tych chorób zakaźnych, czy coś właśnie w dobie dzisiejszej pandemii.
Mhm.
Warto byłoby też i pewnie wspomnę w najbliższym czasie gdzieś moim parafianom, że takie skarby też mamy.
Dziękuję serdecznie.
Proszę.
Kościół parafialny w Lembargu jako wzór architektury gotyckiej i przykład sztuki sakralnej ziemi chełmińskiej autorstwa Artura Warzyńskiego. Publikacja finansowana ze środków samorządu miasta i gminy Jabłonowo Pomorskie oraz Centrum Kultury i Sportu w Jabłonowie Pomorskim. Wywiadu udzielili Artur Warzyński, autor publikacji, ksiądz Waldemar Milewski, proboszcz parafii pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Lembargu. Realizacja Centrum Kultury i Sportu w Jabłonowie Pomorskim. Katarzyna Pomianowska, Alicja Tomaszewska, Jakub Iwański. Dziękujemy osobom prywatnym za pomoc w przygotowaniu nagrania oraz udostępnienie sprzętu.